Uwaga! Niniejszy film ma jedynie charakter instruktażowy. Producent zaleca, aby przed rozpoczęciem wykonania każdego z prezentowanych efektów dekoracyjnych dokładnie zapoznać się z opisem zawartym na opakowaniach produktów oraz wykonać próbę na małej powierzchni. Film instruktażowy. Farba Let's Shine. Let's Shine Primacol Decorative to dekoracyjna farba lateksowa o satynowym aspekcie. Produkt zawiera w swoim składzie tysiące srebrzystych drobinek, które sprawiają, że dekorowana ściana połyskuje w świetle. Uzyskany efekt jest bardzo subtelny, a jego intensywność wzrasta wraz z wzmocnieniem źródła światła. Farba przeznaczona jest do malowania ścian i sufitów wewnątrz pomieszczeń. Charakteryzuje się doskonałym kryciem i wysoką odpornością na zmywanie. Dostępna jest w dziesięciu wersjach kolorystycznych. Produkty niezbędne do wykonania efektu. Farba Let's Shine Primacol Decorative. Narzędzia niezbędne do wykonania efektu. Wałek malarski. Podłoże pod malowanie powinno być stabilne, suche, gładkie, wolne od kurzu, farb i klejów. Wszelkie luźne elementy usuwamy, a ewentualne ubytki równamy. W przypadku podłoży chłonnych zaleca się zagruntowanie ich emulsją gruntującą lub farbą gruntującą Primacol Professional. Wykonanie efektu. Otwieramy opakowanie farby Let's Shine Primacol Decorative i starannie mieszamy jego zawartość. Następnie wsypujemy do środka zawartość saszetki z brokatem, która jest dostępna w zestawie z farbą, po czym raz jeszcze dokładnie mieszamy zawartość, starając się równomiernie rozprowadzić brokat. Czynność tę należy wykonać ręcznie. Użycie mieszadła elektrycznego może spowodować uszkodzenie brokatu. Uwaga! Prace malarskie należy zaplanować w ten sposób, aby przygotowaną farbę wykorzystać w trakcie dwudziestu czterech godzin. W innym wypadku brokatowy efekt może być mniej widoczny. Malowanie rozpoczynamy od narożników i trudno dostępnych miejsc, a następnie przechodzimy do większych powierzchni. Pokrywamy je przy wykorzystaniu wałka malarskiego z mikrofibry o krótkim włosiu. W trakcie prac kierujemy się od źródła światła naturalnego w głąb pomieszczenia. Farbę nabieramy na wałek obficie i rozprowadzamy pionowymi ruchami, poruszając się torem litery V. To zapewni równomierne pokrycie powierzchni. Pamiętajmy, aby nie malować suchym wałkiem, odrywać go jedynie w dolnej lub górnej części ściany, a nie po środku i co jakiś czas przemieszać farbę w opakowaniu. Kolejne malowane fragmenty należy łączyć metodą mokre na mokre, a w trakcie pokrywania jednej powierzchni starajmy się nie robić przerw w pracy ani poprawek po wstępnym wyschnięciu farby.
W zależności od podłoża i wybranego koloru może zaistnieć konieczność naniesienia drugiej warstwy farby. Nanoszenie drugiej warstwy rozpoczynamy po upływie trzech do czterech godzin od zakończenia poprzedniej. Finalny efekt dekoracyjny uzyskujemy po upływie dwunastu godzin. W filmie wykorzystano farbę Let's Shine Primacol Decorative w kolorze Las Vegas. Farba jest dostępna również w następujących wersjach kolorystycznych: Los Angeles, Chicago, Hong Kong, Hollywood, Monaco, New York, Macau, Tokio, Miami. Zapraszamy na stronę internetową w w w kropka dekorujemy dom kropka p l, na której znajduje się więcej efektów dekoracyjnych, oraz na nasz profil na Facebooku Primacol Profesjonalista w domu.